Cześć, z tej strony Filip, a to jest kolejny odcinek z serii #SokółOdNowa. A dziś po meczu z Polonią Lidzbark i tak no, jakby tak no, omówię tylko to, co było na skrócie w sumie, no bo oczywiście transmisji nie było wczoraj. No i tak, co do składu, no to niezmienny praktycznie od trzech meczów, jeżeli chodzi o podstawę właśnie. Natomiast no klasycznie no na ławce się zmienia. Tutaj tak no do kadry wrócił Maciek Czajkowski, no i jeszcze Tołkaczewski, a tutaj chłopak z drużyny juniora młodszego. No bo po prostu pewnie stąd życie nie było nikogo tak na ławkę z bramkarzy, żeby kogoś dać, dlatego właśnie gdzieś na niej zasiadł. No i tak, co do samego meczu, no to tak no obydwie drużyny miały naprawdę kilka fajnych okazji, nawet strzeliliśmy gola. Natomiast no gol nieuznany, tam z powodu spalonego, na którym znajdował się Michał Kiełtyka i ja mam wrażenie w tej sytuacji właśnie, że mógł być właśnie spalony, bo to tak w momencie, kiedy Nowik gdzieś uderzał tę piłkę, to Kiełti znajdował się, myślę, że na spalonym właśnie w momencie, tak lekko gdzieś mam wrażenie nogą, że Kiełti mógł właśnie gdzieś się znajdować na spalonym, dlatego też i gol nieuznany w tamtym momencie. No Polonia też miała swoją okazję, żeby strzelić bramkę, natomiast no albo dobrze się zachowywał w bramce Piotrek Sikora, albo brakowało gdzieś no, dostawienia po prostu nogi w polu karnym. Natomiast to my wyszliśmy w końcu na prowadzenie 1-0 za sprawą Adriana Wasiaka. Jego strzałem zza pola karnego, tam jeszcze przy okazji rykoszet był, dzięki czemu piłka wpadła do bramki, no i mieliśmy właśnie 1-0. Gdzie no tak właśnie się skończyła pierwsza połowa. No, druga połowa, no to Polonia no nacisnęła nas, no i rzut rożny właśnie dla drużyny z Lidzbarka. No i Markusowicz, czyli środkowy obrońca właśnie drużyny z Lidzbarka, no wyskoczył najwyżej w polu karnym, no i strzelił bramkę na 1-1, natomiast chwilę później odpowiedzieliśmy dwa razy i to dwa razy z rzutów karnych. Co do tego drugiego mam szczerze wątpliwości. No, ten pierwszy to jakby nie widziałem tego dokładnie na skrócie, czy tam na pewno była ręka, natomiast no ja wierzę, że tam była ręka, no Tak, no Kacper Nowicki wykorzystał pewnie karnego, no i mieliśmy 2-1, no i ten drugi karny właśnie, no trochę kontrowersyjny szczerze, bo jak dla mnie, no to nie wiem, dziwna taka decyzja sędziego, żeby podyktować właśnie rzut karny, gdzie to było praktycznie już po strzale Nowika, a właśnie ten faul, jak już, no nie rozumiem trochę tego, szczerze, czemu w tej sytuacji został odgwizdany rzut karny, natomiast no, sam poszkodowany podszedł do jedenastki, no i wykorzystał ją, no i mieliśmy 3-1. Polonia jeszcze później, 10 minut później złapała kontakt, no gdzieś nieporozumienie nasze w obronie, no to i na 2-3 strzelił Mateusz Kuzimski, tak więc były zawodnik m.in. Warty Poznań czy też Arki Gdynia. Później jeszcze było jedno takie zamieszanie, gdzie no Filip Czerwonka no niepotrzebnie gdzieś, no tak, no nieporozumienie po raz kolejny, no gdzieś no Polonia miała naprawdę fajną okazję, żeby strzelić, natomiast no nie wykorzystana. No i później też taka sytuacja, no wydawałoby się kontrowersyjna, ale według mnie jak najbardziej zrozumiała, że tam sędzia odgwizdał faul na Wasiaku, bo jednak tam gdzieś przy wrzutce właśnie, no oczywiście padł gol dla Polonii, natomiast no nieuznany z powodu faulu jednego z zawodników właśnie Lidzbarczan. No i co, no tam pretensje mieli piłkarze właśnie z Lidzbarka, jak i kibice, natomiast no decyzja sędziego tutaj jak najbardziej zrozumiała, jeżeli chodzi właśnie o tę sytuację, no bo Wasiak był gdzieś no faulowany właśnie. No i tam wtedy też w tej sytuacji czerwoną kartką tam chyba za dwie żółte ukarany Markusowicz, tak więc no to końcówkę gdzieś graliśmy w przewadze, no natomiast też bardzo dużo czasu doliczonego było w tym spotkaniu, no bo naprawdę z kilkanaście minut chyba, bo dosyć długo naprawdę graliśmy ten mecz. No, nie wiem, chore jak dla mnie. To, co tam się działo w ogóle też w końcówce. Też patrząc na to, że Polonia miała kilka okazji, żeby strzelić bramkę na 3-3, w szczególności jedna sytuacja, gdzie trafili oni w słupek, a dosłownie chwilę później, no to w tej samej sytuacji właśnie gdzieś strzał nad bramką. No i na nasze szczęście, no co, no wygrywamy gdzieś właśnie 3-2, co nas może cieszyć na pewno, że wygrywamy, natomiast no trochę kontrowersyjnie jakby nie patrzeć, no bo ten karny drugi jak dla mnie, no to trochę no na wyrost szczerze ten karny, bo według mnie no w takiej sytuacji no nie powinno być karnego, a patrząc na to, że no ten faul miał jakby miejsce już po strzale po prostu, gdzie no on też nie leciał gdzieś w światło bramki, ten strzał przecież, no to nie wiem, jak dla mnie trochę dziwna decyzja właśnie sędziego o podyktowaniu tego karnego na Nowiku. No nie wiem, naprawdę dziwne. Oprócz tego, no to tak, no tam czerwona kartka u nas w sztabie dla trenera Marka właśnie w tym meczu. Oprócz tego tam też widziałem chyba Adrian Wasiak dostał żółtą kartkę i nie jestem pewny, czy on nie będzie pauzować teraz, bo no, wszystko wskazuje na to, że z Pisą już będzie musiał właśnie pauzować. Tak więc no tutaj na minus akurat, że właśnie Adi będzie musiał pauzować, no natomiast no mamy oczywiście zawodników do tego, żeby mogli go zastąpić w następnym meczu właśnie z Pisą Barczewo. No i tak, no nie wiem, jak to wygląda z kartką, no w ogóle z kartkami, bo tam nie ma jeszcze raportu na Łączy Nas Piłka, tak jak sprawdzałem jeszcze przed nagrywaniem odcinka, tak więc no będę musiał sprawdzić akurat no po nagraniu. No w końcu jest ten raport, czy go nie ma. Sprawdzić, jak to wygląda właśnie z kartkami i przeanalizować, jak to będzie musiał pauzować właśnie za tydzień. No i co no. Jeszcze na sam koniec tak wyróżnienie, no bo to trzeba kogoś wyróżnić. Oczywiście Kacper Nowicki, czyli tak no 2 gole plus wywalczony rzut karny. No ten drugi mówię, no kontrowersyjny karny właśnie, no może cieszyć gdzieś nas to zwycięstwo na pewno. Natomiast no też patrząc na to, ile razy byliśmy walani w kakao przysłowiowo tak przez sędziów właśnie w tym sezonie, czy też wcześniejszych, no to jedna taka sytuacja, gdzie no praktycznie gdzieś no sędzia, można powiedzieć, no trochę pomógł, no to wiadomo, no jest no różnica, jak się pomaga co chwila jakiejś drużynie w wykonaniu sędziów, jak na przykład Start Nidzica, a co innego jak co chwila się przeszkadza jakimś drużynom. Tak. Do następnego, trzymajcie się, narka.